Mamy sobie zadanie z szeregiem geometrycznym określonym w następujący sposób, że mamy sobie kwadraty K jeden, K dwa, K trzy i tak dalej, które tworzą się w ten sposób, że mamy kwadrat K jeden, czyli ten duży kwadrat o boku długości A, natomiast każdy następny kwadrat powstaje w ten sposób, że kwadrat drugi jest kwadratem, którego każdy wierzchołek leży na innym boku kwadratu K jeden. No i faktycznie tu jest jeden wierzchołek, tu jest drugi wierzchołek, tu jest trzeci wierzchołek, tu jest czwarty wierzchołek. I dzieli ten bok w stosunku jeden do trzech. Czyli ten bok podzieliło nam na trzy x, a odtąd dotąd to jest x. Odtąd dotąd to są trzy x, odtąd dotąd to jest x, tak? trzy x, x, trzy x, no i odtąd dotąd jest x. Hej. I tak dalej, że każdy kwadrat n to jest taki kwadrat, którego każdy wierzchołek leży na innym boku kwadratu k n minus jeden, czyli poprzedniego, i dzieli go w stosunku jeden do trzech. Obwody wszystkich kwadratów określonych powyżej tworzą nieskończony ciąg geometryczny. Ok. Na rysunku przedstawiono kwadraty utworzone w ten sposób i oblicz sumę wszystkich wyrazów tego ciągu. No to w takim razie ja mogę sobie spokojnie policzyć, ile wynosi ten bok. Nazwijmy go y. Dlaczego? Bo wystarczy zrobić tu twierdzenie Pitagorasa, że y kwadrat to jest x kwadrat plus trzy x kwadrat. Czyli y kwadrat równa się trzy x do kwadratu to jest dziewięć x kwadrat plus x kwadrat to jest dziesięć x kwadrat. No i po spierwiastkowaniu y to jest pierwiastek dziesięć x. I teraz nasz pierwszy wyraz to jest nasz ciąg, tam szereg, jest ogarnięty w ten sposób, że to są obwody wszystkich kwadratów, tworzą ciąg, nieskończony ciąg geometryczny. Czyli A jeden to będzie nasz pierwszy obwód. Obwód to jest a plus a plus a plus a, czyli cztery razy a, ale ja tu sobie zamienię to wszystko na x. A jest równe cztery x, czyli wyjdzie szesnaście x. Natomiast drugi wyraz, no to będzie y plus y plus y plus y. Czyli to są cztery y. Czyli cztery razy, no właśnie, pierwiastek z dziesięć x. Ponieważ to jest nieskończony ciąg geometryczny, to możemy sobie określić, ile wynosi Q ze wzoru wyraz drugi przez wyraz pierwszy. Czyli mamy cztery pierwiastki z dziesięć x przez szesnaście x. Zobaczmy, że x się pięknie skrócą i szesnastka z czwórką się skróci i wychodzi nam, że Q to jest pierwiastek z dziesięć przez cztery i przy okazji to jest mniejsze od jedynki z tej prostej przyczyny, że na dole jest czwórka, a czwórka to jest pierwiastek szesnastu, więc pierwiastek dziesięć przez pierwiastek szesnastu jest mniejszy od jeden, a to będzie nam potrzebne, żeby właśnie wyliczyć sobie sumę. Bo nasza suma S Bo nasza suma S jest równa kreska A jeden to jest szesnaście x przez jeden minus q, czyli pierwiastek dziesięć przez cztery. Tu sobie pomnożymy przez cztery i tu sobie pomnożymy przez cztery, żeby się pozbyć ułamka. I nasza suma to jest szesnaście x razy cztery to jest sześćdziesiąt cztery x przez cztery minus pierwiastek z dziesięciu. Ale oczywiście pamiętajmy, że nasze a to było cztery x, czyli zamiast szesnaście x możemy sobie napisać, że to będzie po prostu szesnaście a. A na dole wrzucamy sobie cztery minus pierwiastek z dziesięciu i to kończy nasze zadanie.